Forget about everything else. Forget all the other challenges behind the scenes of it, the background and what it's referring to.
Bierzemy taki specyfik.
Tak. I gościu
Na kanał Plus i jak już
Wow, super.
Okej, będę wychodzić, bo muszę odebrać paczki, ale chcę powiedzieć Wam, co będę dzisiaj nosiła za perfumy, to znaczy w sumie olejki. I ja Wam pokazywałam je, jak y, był film przygotowania do Włoch. Później we Włoszech rzeczywiście w nich chodziłam i wybrałam najlepszą. E, I to była ta e, Golden Sand z Al Rehab. Taka mała próbeczka, już mi się kończy. Ta Golden Sand to była taka niespodziewana perfuma, która tak, no nie wiedziałam, jakie mam do niej podejście, ale kiedy chodziłam w niej we Włoszech, to idealnie moim zdaniem się to tak komponowało i najbardziej wydaje mi się, że czuję zapach, w sensie inni mówią mi, że czuć mnie. Ok, muszę Wam opisać, jak pachnie osoba, która nosi perfumę, ten olejek Golden Sand. I to nie będzie normalne, ale już Wam opisuję. Ok, to jest dziewczyna. Ona słucha Mazzy Star. Ok, ona słucha Mazzy Star, ma takie piaskowe włosy, koloru takiego piaskowego. Leży na piasku oczywiście, bo czuć tutaj ten zapach piasku. Je jakieś owoce. Nie wiem, co to są za owoce, bo w sumie w, tej, w tym olejku nawet nie ma zapachu owocowego chyba, chyba że jest troszeczkę, jakiś jeden owoc, ale jakoś to tak sobie wyobrażam, że ona owoce tam sobie je. Jest taka bardzo ciepła. Taka ciepła, ale też głęboka ta dziewczyna. Ma taki, można z nią porozmawiać na jakieś filozoficzne tematy, wiecie, jest dojrzała, ale jest taka wolna. I taka właśnie przytulna i ona sobie popija jakiś drink z takim kwiatem w środku i później ona odpływa na łódce z jakimś super mężczyzną, surferem jakimś takim. I żebyście nie mylili, że łódka to znaczy, że ocean czy morze. Chodzi mi o to, że wtedy słońce jeszcze bardziej czuć. I e, tak, tak się zaczyna ich piękna historia, możecie dopisać resztę. Druga perfuma, którą łączę często właśnie z tym Golden Sand, to jest olejek w sumie, nie wiem, czy mówię perfum. W ogóle to nie perfuma, tylko perfumy. Genialnie. Tutaj to jest um, marzycielka. Marzycielka, definitywnie już nie na plaży. Bardziej powiedziałabym, że w jakiejś właśnie takiej... Pracuję w jakiejś cukierni, w jakiejś kawiarni może, ale bardziej cukierni. Bardziej w cukierni, bo to takie bardzo słodkie, bardzo słodkie. Nie mogę tu za dużo powiedzieć, bo to jest po prostu typowo czekoladowy olejek, ale mm, używa dużo balsamów, to jest taki balsamiczny, bardzo dba o siebie, jest bardzo taka zadbana, e, czysta, pachnie po prostu słodko, właśnie jest taka bardziej kreatywna, mm, taka złączona ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Lubi czytać książki, ale to są książki taka, takie osobliwe, powiedziałabym, chociaż może nie, bo ten perfum, ten olejek nie jest jakiś bardzo osobliwy, to jest po prostu czekoladowy zapach. I ja po prostu chciałam coś takiego, bo to pachnie jak balsam i, i jak wchodzę do autobusu na przykład, czy coś takiego, to ludzie się pytają, co tak słodko pachnie, a to jestem po prostu ja. <laughs> Także A plus. Czego słucha? Słucha Daydreaming, tej piosenki konkretnie. E, słucha Duster, Dustera, Me and the Byrds i The Cranberries. Po prostu The Cranberries, wszystko. Okej, może oprócz zombie. Także mój opis olei to opis postaci. Proszę zrobić z tego e, film albo serial. Gotowi? Okej, okej. Nie jest najlepszy czas dla mnie w tym momencie. Dużo takich psychicznie trochę gorzej, więc postanowiłam sobie poprawić trochę humor. Pierwsza rzecz to jest biżuteria. Ja jakoś nigdy nie kupowałam biżuterii na Vinted. Nie mam <laughs> wytłumaczenia do tego. E, chociaż nie, mam wytłumaczenie. Wydaje mi się, że to dlatego, że po prostu e, zwykle biżuteria jest tania i musisz płacić więcej albo tyle samo za dostawę. Czy to będzie na niedobre? Okej.
Okej, co to jest? To jest rybokwiatek? Nie wiem, czy to jest ryba. Kiedyś miałam taką rybę. Umarła po tygodniu. <laughs> No to nie jest śmieszne. Zrobiłam jej pogrzeb. Ja ostatnio mam fazę na kwiaty i właśnie tego typu rzeczy. Okej, teraz to. Odkąd poszłam na warsztaty filmowe, to po prostu mam hiperfiksację na punkcie pisania scenariusza i chcę się nauczyć. Także możemy się zastanawiać, co to może być. To jest zawsze problem. Jak otworzyć coś, żeby tego nie zepsuć totalnie. To polecała właśnie ta mm, pani, która prowadziła warsztaty. Kupiłam jeszcze jedną książkę, ale ona przyjdzie później. E, poleca ją Andrzej Wajda, nie wiem, czy widzicie. Mam też tą książkę, o niej mówiłam, aczkolwiek nigdy jej nie przeczytałam. E, zabrałam się, ale wiecie, co mnie tutaj demotywuje? Że jak czytaliście może um, Droga Artysty, to tam są właśnie takie ćwiczenia, które musisz robić. I w tej książce jest to samo. Są tutaj ćwiczenia odnośnie właśnie pisania tego. Jest to super, że są ćwiczenia, tylko że ja wtedy mam takie wrażenie, że okej, ja muszę ją czytać cały czas biegle i robić te ćwiczenia codziennie. Nie wiem, nie wiem, czemu wymagam od siebie, że będę musiała ją czytać codziennie. Uważam, że to jest takie zobowiązanie, że ja muszę tą praktykę tam robić, bo inaczej, no nie wiem. <laughs> Dlatego kupiłam dwie inne. I stwierdziłam, że muszę je kupić, bo jeżeli ich nie kupię, to nigdy więcej nie zacznę się interesować tym. A naprawdę mnie zaczęło interesować to, kiedy ja byłam na tych warsztatach, dowiedziałam się tylu super rzeczy, na przykład mm, co do budowania postaci, albo co powinno się robić, żeby utrzymać uwagę ludzi, żeby oglądali film, jak jest stworzony początek, jak jest stworzony koniec, czy na przykład film jest cały czas utrzymywany w napięciu, czy są te takie momenty przerwy, bo to też jest ważne, że film czy serial powinien mieć takie momenty przerwy, żebyśmy mogli odpocząć, bo kiedy stale czujemy napięcie, to po prostu nic nas nie może tak trochę zaskoczyć już pod koniec i czujemy się zmęczeni oglądając ten film, albo e, fakt tego, że mogliśmy zobaczyć scenariusze i porównać je do e, filmów i właśnie oglądaliśmy scenariusz e, jednego filmu i tam były pozmieniane, pozmieniane na początku sceny i to jest ciekawe po prostu, żeby zastanowić się, dlaczego akurat to zostało zmienione w taki sposób. Dużo też właśnie myślałam o Monsterze, anime Monster, bo ostatnio skończyłam, ja oglądałam w swoim życiu dwa anime. Próbowałam, podchodziłam do innych, ale nie podobały mi się, więc oglądałam Death Note, to była najlepsza rzecz, jaką ja oglądałam w życiu i chcę dodać, że ja byłam kiedyś ogromną hejterką anime i właśnie Death Note spowodował we mnie taki Bo, no, nie wiem, moim zdaniem różni się to od tego, co myślimy, kiedy myślimy o anime, rozumiecie? I Monster jest właśnie też taki kryminalny, psychologiczny, mroczny, są tam bardziej dorosłe postacie. Kiedy dowiedziałam się, jak tworzyć postacie i jak w ogóle tworzyć film, to Monster teraz wydaje mi się naprawdę genialny też pod taką, pod takim względem praktycznym i to, że każda postać miała swój jakiś koniec i wiedzieliśmy, co się stało z poszczególną postacią, a nie wychodziła sobie gdziekolwiek i robiła cokolwiek, a później nagle nie wiadomo, co się z nią działo. Tylko wszystko miało swoje zakończenie. E, mój ulubiony bohater wrócił na końcu w ogóle. E, chcę przez to powiedzieć, że jak się patrzy później na filmy, które się ogląda, to ma się takie większe pojęcie, okej, rozumiem, dlaczego na przykład ten film jest uważany za dobry, albo ten film jest uważany za zły i bardziej z tej strony technicznej. I wiadomo, że są jakieś odstępstwa od tego, żeby teraz nie było, że ja tutaj mówię, ja miałam dwa dni warsztatów, więc co ja mogę wiedzieć? Nie chodzę do szkoły filmowej ani nic. Aczkolwiek ta pani, która nas uczyła, ona uczy w szkole filmowej, ocenia egzaminy i przyjmuje ludzi na podstawie ich prac do szkoły w Katowicach. Poprawia scenariusze, pomaga zbudować lepszy scenariusz i taką ma pracę, ma bardzo duże doświadczenie. Może już się zamknę, tylko pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, ok? Którą robiliśmy na warsztatach. Na samym końcu mieliśmy praktyczne zadanie i mieliśmy stworzyć postać. Byliśmy dobierani w dwie osoby i było kilka grup, prawda? Po dwie osoby. Więc mieliśmy stworzyć postać, która była bardzo szczegółowa, cechy charakterystyczne wypisać. Ja oczywiście na co wpadłam? Na człowieka ćmę. Dlaczego? Nie wiem. Nie wiem. Tak trochę poszliśmy moim tropem. W sensie tak trochę się podekscytowałam tym pomysłem, że stwierdziłam, że to musi zostać. Ale tak, jest melancholijny, pewny siebie, podrywacz. Brak empatii, inteligentny, opanowany. To są jego cechy. Ma na imię Jack, żeby było tak, wiecie, człowiek ćma, ale imię bardzo proste, ok? Żeby było śmiesznie. trzydzieści sześć lat, szczupły, blady, bardzo dobry wzrok, bo jest ćmą, prawda? E, skrzydła, bo jest ćmą, prawda? Szpiczaste zęby, przystojny. Naukowiec, um, doktor, nie ma rodziny. Interesuje się genetyką, biologią. Okej, a więc jego historia wyglądała tak. Jack wierzy, że ludzkie życie jest mniej ważne niż zwierzęce, robi eksperymenty na ludziach i posiada hodowlę ciem. Jego sensem życia było stworzenie człowieka o cechach zwierzęcych, bo on uważał, że tylko i wyłącznie jesteśmy w stanie wytłumaczyć złe zachowania ludzi, patrząc na to, że zachowują się instynktownie. On twierdził, że zwierzęta są lepsze, bo one nie wiedzą, że robią źle, tylko działają instynktownie. A człowiek ma jednak wybór, czy zrobi coś złego, czy nie zrobi coś złego. Dlatego on chciał po prostu stworzyć pół człowieka, pół zwierzę, żeby usprawiedliwić te złe zachowania ludzkie. Nie wiem, mieliśmy to pięć minut, ok?
Okej, a więc ćma wleciała mu do laboratorium i on zamienił się w tą ćmę, bo coś tam się pomieszało, no nie wiem. I teraz on może przemieniać ludzi, bo przez ugryzienie może to zrobić, okej? Tak się prezentuje postać. Mieliśmy później stworzyć grupę z drugim duetem osób. No i to było... To był znak. Druga dwójka osób, które tam były, e, dziewczyna i chłopak, e, stworzyli postać, która bała się ptaków, bała się ogólnie zwierząt, które latają, bo rodzice tej dziewczyny, to była Agata, ta postać, e, zginęli w wypadku, gdzie właśnie miał udział ptak i przez tego ptaka zginęli. Więc my już byliśmy tacy w szoku, że w ogóle to się zgrało tak idealnie. On jest ćmą, ona się boi ptaków, ma traumę. Genialnie. I jeszcze na dodatek ta y, pani prowadząca warsztaty miała nam powiedzieć miejsce i ona nie wiedziała, jakie postaci mamy i powiedziała nam, y, co to było? Ten roller coaster? Coś takiego. No jest po prostu idealnie. Ona siedzi w tej kolejce górskiej, czy co to tam było, i kolejka się zatrzymuje. Ale chwila, chwila. Zanim kolejka się zatrzymuje, wlatuje Jack i siada obok niej. Ona jest przerażona, on wleciał jej do mm, wagonika. Ona się boi, wiecie, ptaków. On mówi, czemu się boisz? Jestem tylko zwykłą ćmą, jestem bezbronny, niewinny, mały. I tak, wiecie, grał. No i tak, kolejka się zatrzymała i mieli jak wyjść, a my nie mieliśmy już czasu, więc powiedzieliśmy, że po prostu Jack zmienił ją w ćmę i poleciała w stronę słońca razem z nim. E, więc tak się skończyło, tak trochę komediowo. Okej, potem mieliśmy za zadanie zmienić nasz gatunek filmu. My mieliśmy taki, no nie wiem, komediodramat, coś takiego, bo ten tekst był w miarę śmieszny. I mieliśmy to zmienić na odwrotność, więc stwierdziliśmy, że zmienimy to na horror. Więc potem, kiedy oni odlecieli w stronę słońca, to okazało się, że zrobiła się noc. I okazało się też, że Jack zaprowadził ją, nie wiem, poleciał z nią do wampira. Mhm, bo jakbyście nie wiedzieli, to nietoperze jedzą ćmę. A on był wampirem, ona była człowieko ćmą, okej? I dlaczego zabrał ją do wampira? Bo ten wampir to był jego nieudany eksperyment i przemienił jakiegoś niewinnego, bezbronnego człowieka w wampira i w zamian za to, że to zrobił i żeby ten wampir go nie zjadł, on postanowił do końca życia po prostu przynosić mu jedzenie. Ona była ofiarą, a że ona nie umiała jeszcze do końca latać, bo wiecie, ćmy też się wykluwają, to on po prostu poleciał z nią do wampira, wampir ją sobie zjadł, on sobie żył dalej i żyli długo i niektórzy szczęśliwie, niektórzy nie. Ja jestem bardzo dumna z tego, ja to wymyśliłam w pięć minut. Później przy ocenie nudziłam się, więc narysowałam Jacka i Agatę, ok? Jakiś ktoś chce wyprodukować film? Hit me up. Dobra, bo zrobiło się już ciemno i zaraz przyjdzie po mnie jakiś człowiek ćma albo wampir, albo co. Okej, w sumie wampir. W sumie spoko. W sensie... Nie.
I dzisiaj mam jeszcze parę rzeczy do zrobienia, więc widzimy się jutro. Jutro y, jadę na grilla do rodziny, także będzie spokojnie, nie będę dużo nagrywała pewnie. Outfit w stylu na grilla z rodziną, żeby nikt nie przyczepił się do tego, jak się ubieram. Bezpiecznie. Tutaj to będzie początek rozmowy, bo tu jest takie szycie, które się podoba starszym osobom.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me.
W tej rzece kiedyś się kąpałam. Widzimy, jak brudna jest ta woda i taki fun fact, tam dalej jest taka większa rzeka i tam były pijawki i kiedyś się tam kąpałam i zorientowałam się po czasie, że tam są pijawki. Teraz posłucham sobie muzyki, prawdopodobnie Mazzy Star, i pokontempluję. Okej, zbliżył się, trochę się go boję. Czy coś mi zrobi? Czy powinnam się bać konia? Chyba mi nic nie zrobi. Okej. Moja torebka została <laughs> na miejscu i co teraz? W sensie, albo ja jestem bardzo miła i chciał być przy mnie, albo okej, on mi zje torebkę. <laughs> Czy on mi zabierze torebkę? Proszę, nie. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Kurwa. Co mam zrobić? Co mam zrobić? Co mam zrobić? On mi je torebkę. Nie podejdę tam. On jest teraz tyłem. Jak ja pójdę po tą torebkę. Ej, dobra, to jest... No ja... Okej, powinnam po nią pójść po prostu, tak? On jest tam, jest dobrze. Pójdę po torebkę. Pójdę po torebkę. Okej. Okej.
<laughs> Okej. <laughs> Okay. Wzięłam torebkę. Jezu. Myślimy, że mnie przyjmą. To była część mojego filmu do pracy. <laughs> Kurczę, mogłam to założyć. Ej. Francuski rycerz. Cottage vintage rycerz. Byłabym zdziwiona, gdybym się nie dostała. Powiem wam, jak się dostanę. <laughs> To jest rycerz Ryszard. Była druga postać. E, Kruk Karolina. Już wam pokazuję. Wiem, że chcecie. <laughs> Kruk, Kruk Karolina.
Cześć, dzień dobry wszystkim. Fun fact, dzisiaj jest mój pierwszy dzień pracy, tak jakby, bo sprawa wygląda tak, że idę na zajęcia i będę oglądała, jak inni uczą. I już mówię, o co chodzi, dlaczego idę na jakieś zajęcia i będę oglądała i w ogóle. To będzie praca taka związana z nauką dzieci, takiej improwizacji, trochę aktorskiej, ale nie do końca. No i to po prostu, żeby się nauczyć, wezmę notatnik, napiszę sobie wszystko, co jest mi potrzebne. Dzisiaj ubrałam się wyjątkowo w taki sposób, bo wiem, że po prostu później nie będzie takiej możliwości, w sensie będę musiała się ubierać bardziej sportowo, bo tam jest dużo takiego biegania, takiej energii, bo wiecie, dzieci, dzieci szybko się nudzą, szczególnie, bo to będą dzieci takie w wieku dziesięciu lat około i młodsze trochę. Zobaczymy w ogóle, bo teraz wiecie, jest era internetu. No my byliśmy taką y, rocznik zero dwa i tak dalej, no my jesteśmy taką generacją, która tak naprawdę zaczynała, wiecie, z, ja dopiero pierwszą komórkę, dopiero, no nie wiem, albo może szybko w sumie. Dostałam moją pierwszą komórkę w zerówce, bo ja byłam bardzo taka, że wychodziłam i no nie było ze mną kontaktu, więc e, ważna była ta komórka, żeby się komunikować ze mną. No ale teraz nie wiem, jak właśnie internet, jak dzieci teraz co wiedzą, czego nie wiedzą, czego słuchają. Dzisiejszy dzień spędziłam na tym, aby tak podbudować siebie, bo to jest pierwszy raz taka praca, w której naprawdę czuję, że ja tak pasuję, wiecie, i jakoś <laughs> wyglądowo, i jakby moim temperamentem. Zawsze z dziećmi e, miałam dobre relacje, zawsze każdy mi mówił, że jestem dobra z dziećmi, że e, potrafię jakby sprawić, że one czują się wyjątkowe i wysłuchane. Dostawałam takie komplementy, okej, okej. Po prostu też mi na tym zależy. Uważam, że w ogóle w procesie naszej edukacji brakuje bardzo takich inicjatyw, gdzie dzieci będą mogły być sobą, być, e, dzieci będą mogły być chwalone za pomysły e, i właśnie mm, będzie, mm, będziemy bardziej się skupiać nad tym, na tym progresie, bo każdy rozwija się inaczej, każdy ma inne umiejętności czy talenty, no i po prostu um, uważam, że to, gdzie teraz idę, do tej pracy, jest to bardzo takie powiązane ze mną. Wiadomo, zawsze jest taki stres bardziej przed nieznanym, wydaje mi się, że no nie wiadomo jak będzie, nie wiadomo jak dzieci zareagują na to, jak ja dzisiaj wyglądam. Ale uznałam, że lepiej tak niż nudno. Lepiej e, zaciekawić, bo i tak już jestem jakąś dodatkową osobą, której pewnie nie polubią za pierwszym razem, no bo jest jakaś nauczycielka, z którą um, cały czas są i ona prowadzi z nimi zajęcia i nagle przychodzi jakaś obca osoba. Więc uznałam, że może jakoś wykorzysta się to, jak wyglądam dzisiaj. Wiecie, jak ubieracie się w taki sposób, no nie, no to już jakby jest potencjalny temat do rozmowy. Dlaczego tak? Jaką postacią dzisiaj jestem? Ja uważam, że dzisiaj jestem taką Hmm. Taką francuską księżniczką, która chciałaby założyć kawiarnię, kocią kawiarnię. O tak, tak można mnie nazwać. E, zwykle ubieram się trochę inaczej, nie aż tak bardzo różowo, kolorowo i słodko, em, ale... Hmm. Ale dzisiaj wykorzystujemy tą torebkę. Miałam ją też na mojej rozmowie o pracę. Przyniosła mi szczęście, więc mam nadzieję, że dzisiaj też przyniesie. I wiecie, no, jest tu kaczka, jest tutaj, no, pasuje do klimatu, wszystko jest świetnie. Także tak, przy okazji oglądałam jeszcze jakiś film na YouTubie, gdzie y, właśnie y, jakiś dzień z życia nauczycielki, żeby tak już zwizualizować sobie to. No ja jestem jednak osobą, która lubi gdzieś tam planować i przygotowywać się. E, także idę, pożegnam się i zobaczymy, jak będzie. Życzcie mi powodzenia. Jak już to dodaję, to jest po pierwszym dniu pracy. Tak jakby, aczkolwiek jeżeli ja mam zacząć tą pracę, to to będzie dopiero we wrześniu, z tego co wiem, a z tego co mi powiedziano na rozmowie, chyba że coś się zmieni. Więc jeżeli już będę zaczynała pracę, to i tak ona będzie we wrześniu podobno. Teraz po prostu się uczę, patrzę, jak wyglądają te zajęcia. Także tak. Fajnie, a ile macie lat?